Witajcie, witajcie. Jest 16 lipiec, zapraszam na zbiór kalarepy, ale tylko jednej sztuki. Pędzimy w tymże oto kierunku. Dziś zbieramy jedną sztukę. Zobaczymy, czy będzie łykowata, czy też delikatna w smaku. Ta oto kula idzie do zerwania. Odmiana Blankyt. Wysiewałam na rozsadę 22 lutego, równo miesiąc później. Była pikowana. A kiedy sadziłam z mężem do gruntu, tego już nie pamiętam. Wiem, że odmiana inna, gigant, która tu rośnie, była miesiąc później posadzona od tej oto Blankyt. Wychodzi na to, że będzie chyba troszkę łykowata, bo ta skórka jakaś taka nie jest już jędrna. A jadłam kiedyś u znajomych surówkę z jabłka, marchewki i kalarepy startej na tarce o grubych oczkach z odrobiną jogurtu i majonezu. I była tak pyszna, tak lekka, że chciałam też mieć. Można kupić, wiadomo, ale że uprawiamy jakieś tam warzywa dla siebie, no to wiecie, człowiek chciał mieć swoje. Więc mam tu 9 sztuk, z czego ta jest największa. I tu, gdzie zielsko znowu atakuje, właśnie koło podróbci, zaledwie ze 3 tygodnie temu <laughs> posadziliśmy resztę kalarepek. No podróbcia, ty znowu tu przed ekran? Masz parcie na ekran, co? Ale zobaczcie najpierw, z tych tak późno dosadzonych zaczyna się zawiązywać jakaś maleńka. Ona spokojnie zdąży dojrzeć. No patrzcie, no muszę nagrać. Przecież ona tego pragnie. Widzisz ty ją? Dobra dziewczyno.
Przylazło.
Kociczka, słonecznika połamiesz.
A, tyle.
Ziewa. Ziewa.
Tyle ci powiem.
Tyle powiesz? Dawaj ją. Połamiesz. Połamiesz. Zabieraj ten zadek. Nonku. Au, au. Ki, łobuzie. Dobra, słuchajcie, bo my tu gadu, gadu. Nie rwaliśmy nigdy wcześniej kalarepy. Czy będzie wychodziła lekko z ziemi? O, ta jej zakotwiczona noga. Czy jest głęboko, czy nie? Próbujemy. Dawaj, pomalutku.
No cóż.
<laughs>
Dosyć lekko. Przynajmniej jak się złapie dwoma rękami.
No. Tak, poczekaj. No patrzcie, jaki byczek. Ile może ważyć? Już nie chce mi się po wagę iść, ale korzeń taki jest. Nie była głęboko zakotwiczona. Czy one tak mają? Nie? Fajna. Oby smakowała. Chyba z tej jednej zrobimy tylko.
No pewnie.
Nie? Ta może niech rośnie jeszcze. To co? Nożyk w dłoń i... Ojej, mączlik się znowu pojawił. Spójrzcie, już raz pryskaliśmy. Mączliki to są. Odcinamy nóżkę. Tak, teraz listki. A nóżka to co? Pan z nóżką zostawi?
Mhm, tak jest.
<laughs> Nie. Twardo idzie. Czekaj. Ale, wiecie, zdrewniałe to jest szok. O ty! To ja mam złe przeczucia. O! Jak łatwo wyszła z ziemi, tak ciężko było odciąć tu. Mączliki uciekają. Wiesz co? Jak ona się okaże zdrewniałą być, jak będziemy tarli, to zerwiemy tą drugą w kolejności wielkości. Jak będziemy obierali od góry? Czy uda się tak jak jabłuszko, jak najdłuższą obierkę uzyskać? I jak jest tempa, jak uważasz, porównując obieranie marchewki?
Nie jest źle. Nie, podobno. Może nawet łatwiej niż to marchewka. Momentami.
Ale kolor... Ojej, słuchajcie, pokaż. Ale ja myślałam, że kolor będzie tak jak awokado.
Jak awokado koloru.
Ale ja myślałam, że będzie fioletowe tutaj.
No gdzie? Fioletowe?
Aj, no, dlaczego by nie? Tak jak czerwona kapusta.
No nie, na wierzchu jest fioletowe.
No, ale nie sądziłam. A tu jest łykowate?
No jest.
Jest.
Na spodzie tutaj przy korzeniu jest taki łykowaty.
Mhm, bo to był korzeń.
Trzeba po prostu, to jeszcze chyba na desce trzeba ukroić.
No to dawaj to. Czyli aż tak ciężko w palcu? Próbuj.
Tak, w palcu jest ciężko.
Ciężko. Bylebyś się nie skaleczył.
Nie będę próbował, bo tu ciężko faktycznie idzie. To trzeba na czymś twardym.
Faktycznie. Słuchaj, to ja myślę, że bierzemy tą drugą też. Ha. No co ty sądzisz?
To co?
No. No, daj spróbujemy może. Da się odkroić. Miękkie?
Mhm.
Mhm. Spróbuj też sam.
Wiecie co? Jak przepyszny.
Dobra.
Dobra. Głąb z kapusty przepyszny, taki lekko słodki. Au, jakie to ostre jest, poczekaj. Tu, gdzie był korzeń, ale o, ja będę siała na 100%. No surówkę, którą próbowałam, to była przepyszna. Wiecie co, podoba mi się to.
Z tamtej strony też mamy.
Kalarepka.
Jeszcze.
Mhm. Tak, bardzo mi się podoba.
Wypieliłem tam.
I to, co spróbowałam, nie jest łykowate. A że ostre jest tu, gdzie, prawda, noga jest połączona z kulą. No to trudno, to ja tej nie zrywam. Na następny raz nie, bo jest mniejsza. A tu spójrzcie, słabo się wybarwiła. A sprawdźmy, jak wygląda największa biała gigant. Tu są selery.
Zobacz. To jest cały ten fragment jest do odcięcia, ten cały łykowaty, tutaj do żółtego, bo to jest twardy.
O, pokaż. Pokaż. Aha, poczekaj, pokażę. Tak, widzicie? To jest, ale to cienka warstwa, prawda?
To jest coś takiego.
Patrz. Tak.
Trzeba po prostu odciąć wokół.
Dobra, czekaj, czekaj.
Odcinam.
Tu jest największa. O Jezu, zobacz, zobacz, słuchaj. A ta plam dostała czarnych. Ta fioletowa nie miała czegoś takiego. Zobaczcie. Czarne plamy na tym, ale jeszcze na liściach. Ha! Czy te o zielonych liściach tak mają? A co kombinujesz?
Odcinam.
Odcinasz? Uważaj.
Twardo, strasznie twardo.
To na desce może. Pokaż.
Cały taki jest łykowaty.
Tak.
Nawet nie wiem, czy nie bardziej w środku, czy to... Nie, to już jest większy, to już jest normalny, tylko...
Mhm. Większe. Dobra, będziemy ścierali. To wychodzi na to, że trzeba było może wcześniej zebrać, żeby taki odrzut nie był. No i tak, te fioletowe na pewno nie miały czarnego nalotu na liściach.
Albo to po prostu takie warzywo, że...
No.
Nie, to jest od strony korzenia, więc jest utwardzone.
Ojej, zobacz. Zobacz, co się dzieje u tej. Patrz tu. Czarny, widzisz? Na bulwie.
Ja.
Nie, to jest choroba, ale ja nie znam się, nie wiem jaka. Nie, nie, już tym nożykiem. Ha! Słuchajcie, decyzja zapadła. Ścinamy jeszcze tą drugą. Bo to wiadomo, że my i tak sałatę jeszcze do obiadu dorabiamy, ale żeby coś popróbował każdy z domowników, no to co to będzie tej kalarepki jednej? Nawet na popróbowanie za mało.
Czy ona też będzie ten dół?
Musisz przytrzymać.
Tak, dobra. Albo w ogóle odciąć. Czy ona też będzie miała taki kawał łykowatowego?
Łatwo chodzą te liście boczne.
Boczne liście. Aha.
No lekko trzeba tylko kroić się.
Patrz, to ten mączlik. To minęło już 2 tygodnie od tamtego oprysku. Albo ciut dłużej. Więcej. Tą dupkę mnie interesuje, czy ona się też będzie taka łykowata. No i zostało 7 kalarepek. O, tam będzie dosyć spora, ale mniejsza od tej, którą teraz ścięliśmy. No dobra, bo tam się ziemniaczki gotują, słuchaj. Lecimy. No i co?
Nie jest łykowata jak tamta, ale ma tutaj część.
Pokaż tą malutką.
Ale to każde warzywo tak ma, tylko tutaj jest w niewielkim stopniu w porównaniu z tamtą.
A daj do mojej ręki.
Ta miała z 1/4 może, a tutaj ma powierzchnię.
Tak, tak. Czyli nie ma co przetrzymywać. Zaraz taka wielkość małego, znaczy się tego pączka. Tamta kalarepa była wielkości znanego pączka, a ta jest trochę mniejsza.
Wchodzi. To po prostu część korzenna jest taka twarda i tutaj wchodzi w miarę.
Mhm. Tak, nie ma co większej niż ta trzymać. Dokładnie. No proszę, kolego Marko, przyjechała ta paczka. Dzięki ci jeszcze raz. Boję się. Ale chłopie, to żeś z wielkością to przesadził. No przecież to gdzie to... Człowieku. Człowieku. No i dostałam polecenie założenia rękawiczek. Może być zaminowana i należy się z nią ostrożnie obchodzić. Ach, super. Ale dobra, do kalarepy wracamy. O losie, o losie. Zagadki. Musi poczekać na swoją kolej. Paczuszka. List. Zaraz, zaraz, bo to miał być list przede wszystkim. Szok. Kolego Marko, tak ci podziękuję na razie takim kwiatuszkiem. Nie trzeba było. A już lecę do ciebie, lecę. I co tam? Obrałeś?
To jest tego pierwszego te zielone zabarwienia trochę, bo jednak one są trochę bardziej łykowate niż te zwykłe białe w porównaniu z tym białym.
Dobra. Powiedz mi tak, ogólnie. Domyślamy się, nie? Ale powiedz ogólnie, która lepiej się obierała? Pierwsza czy druga?
Druga zdecydowanie.
Zdecydowanie. Dobra. I teraz weź w dwie dłonie. Porównamy wielkość. To jest pączek do kupienia w cukierni.
Dobra.
Starczy, starczy, starczy! Ja tam będę to jeść. A to jest ta druga. No duża różnica, co? Szkoda. Ale może ktoś z Państwa wie, czy jest kalarepka, bo ja jeszcze nie szukałam, żeby miała miąższ fioletowy. Taki jak tu były kule przecież, że. Ja taką chcę. <laughs> Idziemy działać. No i co przy kwiatku nagietka? Dobra, punkt odniesienia. O, tu jest piękny nagietek jeszcze. Zobaczcie. I kwiat piękny. O, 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 o. Trzymaj tak. Fajnie mieć takiego asystenta. <laughs> Asystencie, ty się cieszysz, że pełnisz taką oto funkcję.
Bardzo, tu się asystentka cieszy jeszcze bardziej.
No, a tu jeszcze. Asystentka. <laughs> Niunu. Niunu, tylko nie w kannę. <laughs> Chodź, chodź. Ty, bo połamie. Och, to jest diable małe kocie. No i wyjdź człowieku na chwilę, to ci zaraz umili coś czas. Jakby i tak nie było dosyć przyjemności w ogródku. A to przesyłka, a to koteczka, a to towarzystwo. <laughs> Żeby takich chwil było więcej, wszystkim życzę. Takich przyjemnych, bo też i załamka idzie. Oj, choroba panuje wśród arbuzów. I ogólnie temperatury niekorzystne. Połowa lipca, dajcie spokój. Melony też niestety smutno się zaczęło dziać od wczoraj. Zobaczymy, jak się trze. Oj, kwiatek w takim kolorze, jaki ma kalarepa z zewnątrz. Jak idzie? Ogólnie?
No, normalnie, dobrze. Nic, nie ma oporów jakichś.
Miękka jest taka.
No.
A pokaż wiórki. Pokaż wióreczki, tam już marchewki troszkę jest, czekaj. Bardzo delikatna jest. Czekajcie, czekajcie, muszę spróbować, jak to smakuje.
No ej!
No ej, pychota. Dobra, pychota, polecam wysiew kalarep. Miodzik, pycha. Pierwsze skojarzenia to są właśnie z takim pysznym głębem soczystym z kapusty. Dobra, dalej ja sama. Panie kolego, możesz pan iść już. Chyba że chcesz trzeć. <laughs> Już. Dobra, ale z tym to ja uciekam do domciu.
No dobrze, dwie kalarepki starte, marchewka też. Możliwe, że jeszcze troszkę marchewki dotrę, ale teraz muszę iść na polowanie. Muszę jabłko upolować. Tak, tak, upolować jabłko. Nie wiem, czy cośkolwiek zostało, bo gościem był w naszym ogrodzie nie tak dawno temu łoś i częstował się jabłkami, których już niewiele zostało, ponieważ opadły i bardzo duża ilość była zepsuta, a tu jeszcze na drzewie zepsuta, a tu na dodatek łoś przyszedł i resztkę nam wyżarł. A zapraszam swoją drogą na film, gdzie pokazuję wizytę łosia. O, jest. Jest jabłko. Ha, ocalało. Tylko pytanie, czy ono nie będzie zepsute? Trochę mi wzrostu brak, by zerwać to jabłuszko. O, mam. No, jest psujące się, ale się wykroi to, co złe. Fuj, uciekaj. No i poluję na następne. Taki to sezon w tym roku. Nie sezon. A może przez te wszystkie lata, kiedy mówiliśmy, że drzewa są tyle lat, a jabłka nie ma. Tak jak na przykład malinówka oberlandzka. Drzewo jest 11 rok. Jedno jedyne jabłko było na nim przez te wszystkie lata. To może przyczyną było to, że też był tu łoś. No tu jest, ale ono jest za żywe. Idę do innych jabłonek. Dobre i to jedno, no. I tak człowiek trzyma te drzewa, trzyma, widzicie, i co z tego ma? Nic. Gdyby pryskał. No ale to po to kupować, mieć swoje, by pryskać, by jeść pryskane. Ja nie chcę tak. My nie chcemy. A to jest piękny liliowiec. Przyjdzie czas, że zrobię filmy z samych kwitnących liliowców, bo uzbierało się tego troszkę. Oj tak. Dobra, zobaczmy, co na tym drzewie. I jeszcze szara reneta jest tam w głębi. Tak, polowanie na jabłka. Prędzej grzyby znajdę, niż jabłko zerwę z własnego mini sadu. Ale ktoś tu podgląda mnie. Sonia, kotka sąsiadów. Sonieczka.
Wypoczywała, a ja jej spokój zakłóciłam. Jest jedno jabłko. Dwa. Tam, gdzie słońce. Tylko też nie dosięgnę, no. O, no i załatwiłam. Pękła gałąź, a ja tylko troszkę nagięłam. Tylko troszkę. No i gdzie to jabłko? Spadło. Tam do bani to wszystko. Chyba trzeba te jabłonki powymieniać, bo to słaby materiał i niezgodny. To nie są te odmiany, które miały być. To miała być kosztel. Słuchajcie, to miała być kosztel starodawna. Od tego sprzedawcy gdzieś tam z Podkarpacia przyjechały i róże niezgodne, same różowe, mimo różnych kolorów. I jabłonki, to tylko szara reneta się zgadza. No, to jest zbiór. Dwa jabłka. I do widzenia. To na tyle na ten sezon. To chyba przeznaczenie, by mieć do pierwszej w życiu kalarepki cośkolwiek swojego na surówkę. No widzicie. Oto piękna lilia. Parę dni temu rozkwitła. I zobaczcie, jaką to otoczkę można stworzyć wokół zbioru własnej kalarepki, takiego zwykłego niby warzywa kapustnego, ale jak pierwszy raz uprawiane, to sprawia frajdę ta niewiadoma. I ot taka historyja powstała o kalarepce. Dla zapaleńców takich ogrodowych, którzy nie lubią, może inaczej, którym nie przeszkadza takie rozwlekłe, rozwlekłe, wiecie, coś. Którym nie przeszkadza to, że nie ma konkretów, ale jest za to coś innego. Może bardziej tak na wagę złota dla niektórych osób. Ja takie lubię rzeczy, też z przyjemnością oglądam, jak mam czas. Dobra, to na tyle. Jeszcze jogurciku troszkę, majonezu i proszę, warto uprawiać kalarepę. A jak mówi Tomasz Wodziński na kanale Infouprawa, warto uprawiać warzywa. Warto być ogrodnikiem. To jest prawda. Ucieczka od problemów. Panaceum na zło tego świata. Jedno z panaceum. Takie pozytywne. Do widzenia.
A kalarepka zostanie zaserwowana do piersi kurczaczka w sosie śmietanowym, z suszonym porem, selerem, świeżą startą marcheweczką. Taki gulasz. I ziemniaczki z własnego zbioru. Gotowy obiad. Bon appetit, tak mówi się. Gdzie? Pozdrawiamy, smacznego, uprawiajcie kalarepkę. Do widzenia.